Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym Ci przedstawić idiomy związane z kolorami. I co to takiego idiomy? Idiomy są to takie wyrażenia, które mają znaczenie inne niż dosłowne. Takim dobrym przykładem z języka polskiego będzie wyrażenie, będzie idiom pocałować klamkę. Gdy mówimy poszedłem na siłownię, ale pocałowałem klamkę, nie chodzi nam o to, że dosłownie cmoknęliśmy tę klamkę, tylko że siłownia była po prostu zamknięta. I to jest właśnie przykład idiomu. W tym materiale pokażę Ci dziesięć najbardziej popularnych, najciekawszych angielskich idiomów związanych z kolorami. Ale zanim do tego przejdziemy, warto sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego kolory są tak dobrym materiałem, tak nośnym materiałem, jeśli chodzi o idiomy. Otóż już od dawien dawna ludzie używali kolorów w metaforach i nie tylko do opisywania różnych emocji, stanów, sytuacji, które trudno było opisać bezpośrednio. Na przykład gdy mówimy, że ktoś ma czerwoną twarz, albo ktoś jest czerwony na twarzy, nie musimy już udawać, że jest zły. I dlatego warto uczyć się idiomów, zwłaszcza związanych z kolorami, żeby wyrazić nasze emocje, uczucia, wrażenia w sposób zgrabny i precyzyjny. Zaczynamy. Pierwszym idiomem będzie as black as night, czyli dosłownie ciemny niczym noc. Idiom ten oznacza tyle co bardzo ciemny. Na przykład the sky during the storm was black as night, czyli niebo podczas burzy było czarne niczym noc. Kolejnym idiomem jest black and white. Jeżeli coś jest black and white, oznacza to, że to jest proste, jasne, czarno na białym, zrozumiałe. Na przykład I like things that are black and white. Czyli lubię rzeczy, które są proste, zwięzłe, czarno na białym, bez żadnych udziwnień, bez żadnych komplikacji. Kolejnym idiomem będzie as white as sheet, czyli dosłownie biały jak kartka. Na przykład when she heard the news, her face went black as a sheet. Jakie black? Her face went white as a sheet, czyli kiedy usłyszała wieści, zbladła. Następnie mamy get the green light. Idiom ten jest podobny do naszego polskiego dostać zielone światło, czyli dostać na coś pozwolenie. Na przykład after weeks of waiting, we finally got the green light to start the project. Czyli po tygodniach czekania w końcu dostaliśmy zezwolenie na, żeby ruszyć z projektem. Kolejnym idiomem jest be in the red, czyli być w długu, być na minusie. Na przykład this company has been in red for weeks. Czyli ta firma jest w długach, jest na minusie od tygodni. Następny idiom Once in a blue moon oznacza, że coś się dzieje bardzo, bardzo rzadko. Na przykład I only get to see my old friend once in a blue moon. Czyli spotykam się, widzę mojego starego przyjaciela bardzo, bardzo rzadko. Kolejny idiom, out of the blue, oznacza, że coś się dzieje niespodziewanie, bez zapowiedzi, nagle. Na przykład she received a job offer out of the blue and she accepted it. Czyli nagle, niespodziewanie otrzymała propozycję pracy i ją zaakceptowała. Kolejny idiom, tell a white lie, czyli powiedzieć białe kłamstewko. Białe kłamstewko jest to takie kłamstwo, które mówimy w zasadzie w dobrej wierze, żeby nie zranić kogoś. Na przykład gdy ktoś pokazuje nam jakoś obraz czy jakieś dzieło, nad którym pracował przez długi czas i mimo że obiektywnie patrząc nie jest to najpiękniejszy obraz, najpiękniejsze dzieło, no to i tak powiemy, że fajnie, podoba mi się, żeby nie było drugiej osobie, autorowi tego dzieła przykro. Na przykład she told her a white lie to spare her sad feelings. Czyli powiedziała jej białe kłamstewko, żeby oszczędzić jej smutnych uczuć, przeżyć. Kolejny idiom, czyli feel blue, oznacza tyle, co czuć się smutno, przygnębionym. Na przykład after her dog passed away, she felt blue for weeks. Kiedy jej pies odszedł z tego świata, zdechł po prostu. <laughs> Dobra, nieważne. Po tym, jak jej pies odszedł z tego świata, czuła się smutna, przygnębiona przez tygodnie. Ostatni idiom, see red, oznacza być wściekły, wybuchnąć gniewem. Na przykład after he saw the damage of his car, he saw red and started yelling at other drivers. Czyli kiedy zobaczył uszkodzenia na swoim samochodzie, bardzo się wściekł, wybuchnął złością i zaczął krzyczeć, wrzeszczeć na innych kierowców. Podsumowując, dziesięć angielskich idiomów związanych z kolorami, których warto zapamiętać, których warto używać, żeby nasze wyrażanie emocji i naszych przeżyć było precyzyjne i trafne, to as black as night, czyli bardzo ciemny, black and white, czyli coś jest proste, jasne, czarno na białym, as white as sheet, czyli bardzo blady, get the green light, czyli otrzymać zielone światło, otrzymać pozwolenie na coś, be in the red, czyli być na minusie, być w długu, once in a blue moon, czyli bardzo, bardzo rzadko, out of the blue, czyli nagle, niespodziewanie, tell a white lie, czyli opowiadać białe kłamstewko, nieszkodliwe kłamstwo, feel blue, czyli być przygnębionym, być smutnym i see red, czyli wybuchnąć gniewem, bardzo się zdenerwować. Mam nadzieję, że tym filmikiem udało mi się przybliżyć angielskie idiomy związane z kolorami. Zachęcam do nauki, zachęcam do używania tych idiomów, bo tak jak powiedziałem, Są fajnym narzędziem, żeby precyzyjnie wyrażać nasze emocje, nasze, nasze spostrzeżenia, nasze przeżycia. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do oglądania innych filmów i pozdrawiam. Ej, co? Oj. Kompania, ta firma. Kompania <laughs> wrześniowa.